Cześć, to Stasiu i Leon i dzisiaj Leon będzie otwierał drugi part. Yy, mamy dzisiaj do otwierania pięć saszetek T-Mobile Ekstraklasa dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Jutro zapewne w następnym filmikach będziemy sobie otwierać yy, może starter packa albo album i saszetki. No dobra. Jak pamiętacie, w pierwszym zdobyłem top mistrza i Wisa Wdrojak. Tak, bardzo się cieszyłem z tego. O, fajnie. Fajnie.
Jakaś tu karta taka.
Ma, poczekaj, mać, mamy tutaj reguły gry. Fajne. I mamy tutaj tak. Jakiegoś zawodnika Lecha Poznań, z Jagiellonii, Kaczmarek, Łukasz Surma, Pawela i tu, to Pawela to jest gwiazda, a wschodząca gwiazda z Wisły Kraków. Leon otwiera drugi bosterek. Dobra. Tutaj
Uuu, super.
jutro u nas w sklepie jest jeszcze cały boster box. Mamy tak. Manuel Arboleda, Słowik, Trela, Bilek i Patejuk. I kartą specjalną to był ulubieniec fanów. Super. I teraz trzeci bosterek. I mamy tu tak. Dossa Junior. Poczekaj, bo oni później będą mówić, że hejty. Wąkiewicz. I mamy kartą specjalną nogi, ulubieniec fanów. Ale super to są te T-Mobile Ekstraklasy. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mi się podobają. A wam? A ile on wie, że są też godła? No właśnie. I mamy tu tak, Malinowskiego, yy, Gwiazda Jesz i Oyama Gwiazda. Hmm, czyli dwóch gwiazd. Fajnie.
I ostatni bosterek.
Posterek.
Hmm.
I mamy tutaj Łuczkiewicz, Saganowski. O! Pierwsza karta, dwie karty z Zawiszy Bydgoszcz. Jeszcze nie mam żadnej z... z Krakowi Kraków. Gwiazda i gwiazda. Mila. No to y, tych dziesięciu bosterków było bardzo, bardzo fajnych, prawda, Leon?
No.
No i jak zawsze, subskrybujcie, komentujcie i narka, nie było żadnej